Dzień dobry moi drodzy, witamy się na kolejnym filmie na moim kanale. Bardzo Wam dziękuję za tak ciepły odbiór mojego pierwszego filmiku z Belusią, gdzie pokazywałam, jak stroję torcik dla niej i jak celebrujemy jej 8. urodziny, oraz drugi, gdzie opowiadam o nowej współpracy. No i jesteśmy dzisiaj w Redzie, gdzie znajduje się sklep jeździecki Bergo. Jest to chyba największy sklep taki stacjonarny w północnej <laughs> Polsce. Ze sklepem Bergo również współpracuję jako ambasadorka, więc wiedziałam, że prędzej czy później taki film musi powstać. Pokażę Wam oczywiście dzisiaj, jak wygląda w środku, co znajdziecie fajnego, jakie marki, jakie nowe kolekcje, jakie również produkty, które ja polecam, które ja testuję, które ja użytkuję non-stop razem z Belusią. No i dodatkowo z racji tego, że jest piękna pogoda, wiosna, lato, mamy ogrom nowych kolekcji, więc również dla Was specjalnie poprzebieram się w outfity, czy to takie do stajni, czy też na zawody. Także moi drodzy, nie przedłużam, więcej gadania będzie w sklepie. I witamy się w Królestwie. Moi drodzy, pierwsza rzecz, czyli tutaj akurat mamy wyłożone z racji tego, że zaczęliśmy sezon otwarty. Macie tutaj ogrom koszul. Na pierwszy rzut oka widzę silver, zresztą ja też dzisiaj jestem w silver ubrana i również ja mam te koszule, które są tutaj, proszę bardzo, zdobione takimi kryształkami. I to wydaje mi się, że jest ten sam materiał, z którego ja mam wykonaną tą bluzkę, która jest, wiecie, na takie daily w stajni. Dalej horze z siateczką. Też fajna, myślę, że na upały sprawdzi się idealnie, na starty na otwartym parkurze. Co mamy dalej? Fair Play, Beavertigo, widzę, że takie są piękne koronki, chociaż to nie jest zbytnio mój styl koronki, ale oczywiście o gustach się nie dyskutuje. Dalej oczywiście bryczesy białe na zawody. Na pewno myślę, że tutaj z tej kolekcji wybiorę coś do dzisiejszej stylizacji, jak pokazać się na zawody. Dalej mamy ogrom fraków i pokażę Wam frak, który zaraz pewnie za jakiś czas zobaczycie na mnie. Jest to Fair Play, to jest chyba nowa kolekcja i zobaczcie te zdobienia tutaj rose gold, które są na kołnierzyku.
I dodatkowo na rękawie idealnie pasują tak naprawdę do kasków Fairplaya, które też Wam pokażę i które też możecie zobaczyć na mojej głowie, jak jeżdżę na... Jeżdżę, koniec, tak. <laughs> Dobrze, to się wytnie. Idziemy dalej. Oficerki. Nie wiem, czy jest tutaj model, który ja mam. To jest jakaś ogromna stopa, ale ja mam ten model z Ego 7, właśnie z takim sznurowaniem tutaj w kostce. Bardzo je polecam, a chyba taki wyróżnik tych oficerek, przynajmniej dla mnie, bo ja jeżdżę w ostrogach, to są takie stopery, które są tutaj na pięcie i możecie sobie tutaj bezpośrednio pasek od ostróg zapiąć i wtedy macie idealną stabilizację, nic zupełnie się nie rusza. Idziemy dalej. Tutaj macie też oczywiście półkę sztybletów, znów oficerek, są oprócz Ego 7 również Tatini, również te wiązane tak jakby do samej góry, to jest nowość i też przedstawiałam Wam ostatnio model Tatini Akita bodajże. Idziemy dalej. I mamy tutaj nowe kolekcje i zobaczcie, no na pewno nie jest to mój rozmiar, ale <laughs> jaka urocza kolekcja z Elta, tutaj z koniczkiem i z takimi pięknymi kryształkami. Oczywiście jest to kolekcja dziecięca, ale trzeba przyznać, że pierwsze co to zwróciła moją uwagę. Jeżeli chodzi o Elta i kolekcję wiosna-lato, to w tym roku króluje taki piękny kolor lawendowy, więc wszystkie bluzy, ta jest akurat taka cieplejsza, bluzy również takie bardziej sportowe, czy też kamizelki, wszystkie są w takim pięknym lawendowym kolorze. Przejdźmy dalej, gdzie mamy już bardziej takie rzeczy letnie, letnie, już super na upały, czyli tak samo lawendowe koszulki, wszystkie widzę z takiego technicznego materiału. Mamy też Bivertigo. Ja Bivertigo uwielbiam i też mam <laughs> na sobie bryczesy moje ukochane Bivertigo. Tutaj są z technicznego materiału oddychającego bluzki z długim rękawem, krótki rękaw, no i jak widzicie lawendowe również takie z Elta. Ciekawe, czy taka by do mnie pasowała.
Go, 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 running to better times. Go, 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 from my emotions I'll go, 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 running to better times, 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 to better times.
Bryczki, bryczki, jakie chcecie, nawet jeszcze widzę, że kilka sztuk jest zimowych, jeżeli byście mocno potrzebowali. Również Bivertigo, Horze, Elt, także jest tego ogrom. I z drugiej strony widzę też, że jest chyba taka tendencja znów powrotu do pasteli, bo również taki limonkowo-pastelowo-zielony to jest też kolekcja najnowsza z Horze. Jeżeli nie lubicie pastelków, <laughs> to macie również takie granatowe basiki. No i oczywiście polóweczki. I też widzę, że jest tutaj kilka koszul konkursowych. Tutaj jest kolejna, jak widzieliście na początku filmiku, tą koszulę z Silvera z kryształkami granatową, to jest też tutaj model taki koralowy, łososiowy, można tak powiedzieć. Też ją mam, więc czekam tylko na sezon startowy i na możliwość ubrania się w końcu odświętnie i wystartowania w pierwszych zawodach. I jakbyście myśleli, że może jest to już koniec sklepu, to nic bardziej mylnego, bo po tej stronie macie całą tutaj ścianę ochraniaczy, super ochraniacze Zandony. To jest chyba nowy, nowy model, ja mam poprzedni, cały komplet czterech, ekstra są. Kentucky, ja bardzo czaję się nie na tą wersję z futerkiem, tylko zwykłą, ale na różowe, są po prostu cudowne, zaraz Wam pokażę. No i cała ściana skarpetek, kasków, jest gdzieś też, o tak, jest też kask, który ja mam akurat wersję czarną, czarną z Rose Gold, także kaski Fairplaya to jest mój wybór, jeżeli chodzi o moje kaski, w których ja jeżdżę. Ogrom skarpetek, które, wiecie, zawsze się przydadzą. Widzę już moje srocze oko również zauważyło jakieś tutaj brokaciki czy jakieś błyskotki, także też możecie wybierać do wyboru, do koloru. Rękawiczki. Jeżeli pytacie się, jakie rękawiczki ja polecam, w jakich rękawiczkach ja jeżdżę, no to proszę bardzo, akurat mamy Uvexa. Zarówno w sumie jeżdżę zimą, ale na hali i latem, bo one mają tutaj taką siateczkę, więc jak najbardziej mają bardzo dobrą wentylację. I też zdradzę Wam tipa, <laughs> z racji tego, że mam bardzo długie paznokcie. Ja zawsze biorę rękawiczki o pół rozmiaru albo o rozmiar większy, <laughs> żeby, wiecie, pazury mi się zmieściły i żebym nie miała czegoś takiego, że zaraz mam tutaj dziurę od paznokci. Idziemy dalej. Mamy tutaj całą wystawkę Torpola i jak wiecie już, jak zapowiadałam w pierwszym filmiku, ja również w Torpolu bywam w pracowni, która też jest w okolicach Trójmiasta I mam też czaprak, akurat chyba nie ma mojego koloru, ten royal velvetowy. Mam również te ochraniacze magnetyczne stajenne, dodatkowo z przedłużeniem na kopyto, więc też bardzo je polecam. Więc również Torpol jest dostępny w sklepie Bergo. I zaraz jak przejdziecie tą ścianę z kaskami, z rękawiczkami, miniecie Torpol, mamy tutaj ścianę, która zaczyna się od kamizelek jeździeckich, tutaj dla osób szczególnie niepełnoletnich, dla osób uczących się, ale również dla dorosłych. I ja nie pamiętam, co to był za model, ale któryś model testowałam na sobie i naprawdę myślałam, że będę jak w skorupie żółwia i będzie to dosyć niekomfortowe, ale naprawdę te kamizelki są projektowane teraz w ten sposób, że normalnie macie komfort ruchów. Dalej idziemy i zaczynamy dział popręgów. Nie wiem, czy tutaj gdzieś mój jest, natomiast ja mam popręg taki ultra miękki, anatomiczny z Cavalcade i też go bardzo mocno polecam. I zaczynamy część skórzaną, czyli ogłowia, tranzelki. Zobaczcie, o Jezu, w ogóle jakie przepiękne też naczółki. Chyba widzę, że też jest to Cavalcade, więc naprawdę rewelacja. No i jak jesteśmy ogłowia, wędzidełka, proszę bardzo, naczółki. Tutaj jest cała ściana i też możecie zobaczyć, bo Bergo również prowadzi swój kanał na YouTube, bardziej takich recenzji, trochę porad, trochę unboxingów, gdzie też możecie mnie zobaczyć i może gdzieś tu <laughs> albo tu podlinkuję Wam, gdzie możecie znaleźć cały taki unboxing i przedstawienie nowej marki, czyli Dijon. Jest to marka belgijska, która głównie charakteryzuje się najwyższą jakością, jeżeli chodzi o wykonanie ogłowi, skórzanych elementów, jak na przykład wytoki czy puśliska, wodze. I naprawdę <laughs> powiem Wam szczerze, że jeżeli miałabym teraz drugi raz podejmować decyzję o kupnie mojego ogłowia, to tylko i wyłącznie Dijon. I naprawdę jak rozpakowałam całą paczkę, która przyjechała aż z Belgii, to ta skórka jest tak mięciutka, tak dobra jakościowo, że nie musicie jej, wiecie, 3-4 dni moczyć w oleju. One są po prostu gotowe do użytku i są naprawdę rewelacyjnie wykonane. Także jeżeli szukacie nowego ogłowia, Dijon zdecydowanie. A na dole mamy też strzemionka. Ja mogę Wam polecić, to są chyba te. Na moim poprzednim koniu, którego dzierżawiłam na Jowiszu, chyba 4 lata przejeździłam we free jumpach i naprawdę, szczerze mówiąc, a jeździłam naprawdę we wszystkich chyba strzemionach, to najlepiej, najwygodniej jeździło mi się właśnie we free jumpach, więc też taki model dostaniecie w sklepie Bergo. No i na koniec tutaj są jakieś drobiazgi stajenne, dodatkowo inne strzemiona, ale zaczynamy również część całą pielęgnacyjną. Macie całą szafę Efola, lizawki, Sól też, która jest ważna, gryzaczki Grassland, co też mogę od razu Wam polecić, to Besiunia chyba miała 3 drewienka i najbardziej smakował jej ten, to jest chyba Colorful. Jest tutaj reklamowany jako dla niejadka. Besia nie jest niejadkiem, ale najbardziej, najchętniej gryzła go. Również ostatnio to jest chyba nowość Sweet Berries z pestkami malin i truskawki. Również go mieliśmy ostatnio. Zjadła, ale zdecydowanie to jest jej ulubiony. Tutaj macie też, już przechodzimy zaraz do części pielęgnacyjnej, całą szafę do pielęgnacji skór, do pielęgnacji ogłowi, do pielęgnacji również oficerek. Tutaj miałam na pewno z Dr. Horse'a, tutaj smaruj kopyta i ten smar cały czas mam i sprawdza mi się całkiem dobrze, ale ale taką moją ulubioną rzeczą to jest ten 2 w 1 Leoveta, gdzie tylko wiecie, psik, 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 psikacie, przecieracie szmatką i tak jakby jest już po problemie, nie musicie dodatkowo tego nabłyszczać, czy jakoś dwuetapowo rozdzielać na czyszczenie, więc ten Leovet zdecydowanie numer 1. Tutaj, aha, tu jest jeszcze, mamy szafę poświęconą strzałkom i widzę ewentualnym problemom jak gnijące strzałki, czy gdzieś tam problemy z kopytami, ale <laughs> najbardziej kolorowa chyba przestrzeń jest tutaj. Zaczynamy oczywiście od Królestwa Smaczków. No i nie mogę powiedzieć, albo nie powiedzieć, że ogrom smakołyków z końskiej cukierenki znajdziecie oczywiście w Bergo. Tutaj macie oczywiście rzeczy naturalne, macie smaczki z CBD, lizaczki ziołowe i resztę innych rzeczy. Natomiast tutaj, proszę bardzo, jest cała ogromna pielęgnacja i o tej pielęgnacji chyba można mówić jeszcze kolejne pół godziny. Cała część odnośnie wcierek i od razu pokażę Wam. To była z farmy chyba, dokładnie, wcierka chłodząca, którą ja mam, która mi się dobrze sprawdza. No i też nie mogę pominąć Absorbiny. To jest kultowy produkt dla wszystkich koniarzy, wcierka Absorbiny, która chyba powinna być w każdej pace jeździeckiej. Idąc dalej, mamy tutaj smary do kopyt. I tak, i moja ulubiona ostatnio to z Absorbiny, również, która ma, wiecie, tutaj taki bardzo wygodny pędzelek, więc super mi się sprawdzała. I szukałam gdzieś takiej z brokatem, ale nie wiem, czy tutaj jest. W każdym bądź razie ja też bardzo lubię obrokacać konia, więc też wszystkie smary odżywki z brokatem są na mojej liście numer 1. Więc płynnie, jak o brokacie mowa, to jest moja ulubiona odżywka z Dr. Horse'a z brokatem, która daje taki przepiękny, srebrny połysk. Ale jeszcze tutaj, jeżeli jesteście fanami złota, <laughs> to jest też odżywka ze złotem, więc też bardzo dobrze mi się sprawdza. Ta mgiełka też jest super z Equuscare'a.
No i dalej mamy jeszcze milion odżywek i różnych preparatów do grzywy, do ogona. Ta odżywka również w ogóle w żelu też jest super, też mi się bardzo dobrze sprawdza. No i reszta, suplementy, naprawdę ogrom tego, co chcecie dodatkowo dawać żywieniowo dla swojego konia. No i moi drodzy, to jeszcze nie wszystko, bo mamy tutaj całą szafę Kentucky i też możecie zobaczyć na kanale Bergo cały unboxing, tam były chyba 4 ogromne skrzynie rzeczy z Kentucky, które rozpakowywałam. To jest dokładnie tak, to jest akurat ujeżdżeniowy, ja mam skokowy, to jest czaprak, który my z Besiunią mamy i bardzo polecam, to jest ta kolekcja welwetowa, akurat bez kryształków, więc też Kentucky znajdziecie, też czaję się na ten kolor, który jest przepiękny, lawendowy. I z rzeczy, które jeszcze mamy i które bardzo polecam, to są kantary Kentucky. Ja mam dokładnie ten różowy, z takim pięknym tu tłoczeniem złotym, z uwiązem. Na karym koniu wygląda to naprawdę przepięknie. Pokażę Wam też rzecz, która jest na mojej wishliście, czyli tak jak wspominałam z tamtej części, różowe ochraniacze. Przepiękne, naprawdę. Może sobie tu wyjmiemy, Wam pokażę. I zwróćcie uwagę na każdy detal, czyli na tłoczenia tutaj Kentucky. Również z tyłu na tej części napis Kentucky. Widziałam na TikToku, że ludzie na przykład zamalowują sobie tutaj napis Kentucky na dany kolor, więc jak na przykład macie czarne ochraniacze, napis pomalujecie na różowo, to macie wtedy ochraniacze, które również pasują na przykład do różowego czapraka. I rzecz bardzo mocno na czasie, czyli cała szafa rzeczy do walki z owadami. Macie tutaj maski, które zakładacie koniom w ten sposób, taka zebra, może dla Beli by też pasowała. Macie również ogrom odżywek. To jest czarna absorbina, która była chyba najbardziej polecana, najbardziej popularna, ale też najbardziej skuteczna, jeżeli chodzi o preparaty, spreje do walki z gzami, owadami i tym wszystkim, co lata. Ale też, i to jest akurat rzecz, która znajduje się w dzisiejszym moim zamówieniu, ja również wzięłam sobie do wypróbowania taki spray, bo też słyszałam bardzo dobre opinie, także zobaczymy. Więc też, jeżeli będziecie chcieli, jeżeli szukacie rzeczy na muchy, na walkę z owadami, proszę bardzo. I ostatnia szafa już na dzisiaj, czyli Mattes. I tutaj chcę Wam pokazać W sumie moje czapraki, które ja zaprojektowałam jako Kamijami, widzę, że chyba błękitny się wyprzedał, ale zimą miałam okazję zaprojektować w Mattesie swoje 3 czapraki. Gdzieś wstawię tu Wam przebitkę, jak każdy z nich wygląda. I tutaj został akurat wszechstronny model Royal Beige, który ja mam, w którym jeżdżę, z taką cudowną granatową royalową lamówką. Drugi był taki błękitny, wstawię Wam na przebitkach, jak wyglądał, bo widzę, że się cały wyprzedał. A trzeci jest to Mattes taki welwetowy, który dodatkowo ma tutaj 3 sznury, logo Mattesa i tak naprawdę wybór tego koloru padł dlatego, aby mieć nawiązanie do moich infografik, czyli właśnie takiego lawendowego koloru.
Go, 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 running to better times. Go, go, go. From my emotions, I'll go, go, go. Running to better times, to better times, to better times.
I moi drodzy, bardzo ważna rzecz dla tych osób, którzy mnie oglądają na Instagramie, do którego Was serdecznie zapraszam, bo tam możecie na bieżąco daily oglądać nasze przygody z Besią i po prostu zobaczyć, co u nas słychać. To w tym roku, a może tak, cofnijmy się w ogóle do tamtego roku, gdzie zaczęłam... <laughs> Cofnijmy się do zeszłego roku, gdzie zaczęłam mój projekt autorski naklejek, które rozdaję dla Was. I dodatkowo w tym roku, zimą, postanowiłam zaktualizować ten projekt. O, zobaczcie, naklejki z podobizną mojego konia Beliny, które są w takim stylu galaxy, zobaczcie, takiego granatu. I te naklejki możecie zdobyć również podczas zakupów w sklepie Bergo. Jak je zdobyć? Pierwsza rzecz to oczywiście pamiętajcie o moim kodzie rabatowym na minus 15%, Kamijami 15 na rzeczy nieprzecenione. No i jak będziecie robić zakupy w sklepie jeździeckim Bergo, możecie w komentarzu napisać: proszę o dodanie naklejki Kamijami, ona absolutnie nic nie kosztuje i taka naklejka zostanie Wam dodana do zamówienia. Lub druga opcja, jeżeli w sklepie Bergo będziecie robić zakupy moich pączków Galaxy, które już powinniście dobrze znać z poprzednich filmików. Również automatycznie taka naklejka Besiuni będzie dołączona do zamówienia, także taki cały pliczek zostawiam jako nowa partia, także kto pierwszy, ten lepszy, bo wiem, że bardzo dużo pytań było o nowe naklejki.
You and I, we're trouble in sight. Beating hearts don't lie. An empty page, a story to write. I'm in love, you're divine, and it's all in our signs. We're going away. Get your bag, check the tag. Decision is made. Lock your door, need no more. It's already paid. Cancel your mail for a while. It's a journey for life, and I'm your ride. Hang on, we'll be long gone. Hang on, I cannot go wrong.
I moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, która stylizacja najbardziej do mnie pasuje, albo może którą Wy byście kupili, chociaż ja już mam swojego faworyta. Przypominam również, żeby subskrybować ten kanał. Bardzo Wam dziękuję jeszcze raz za tak ciepły odbiór. To też jest dla mnie informacja, że wspieracie mnie i chcecie, żeby więcej nagrywać takich filmików. Dajcie również znać, czy taki filmik ze sklepu jeździeckiego też Wam się podobał. Jeżeli tak, to może pomyślę o kolejnych takich filmikach w okolicach Trójmiasta, a później może będziemy jeździć dalej w Polskę, żeby pokazać Wam, jak wyglądają sklepy jeździeckie w Polsce. Dzisiaj to na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie mnie. Widzimy się w kolejnym filmiku, a moi drodzy, dla tych, którzy oglądają do końca, kolejny film będzie to taki reportaż, vlog z mojego pierwszego wyjazdowego szkolenia z Besiunią. Jedziemy na początku maja na klinikę ujeżdżeniową z maestro Gonzalo, który przyjeżdża aż z Portugalii. Więc bardzo jestem ciekawa, jak w ogóle w nowym miejscu będzie zachowywać się Belina, ale na razie postawię również tutaj kropkę. I przypominam, że naklejki z Besiunią, z podobizną Besi w motywie Galaxy również są dostępne w sklepie Bergo, także do zamówienia w komentarzu poproście o naklejkę lub kupcie mój donat Galaxy. I pamiętajcie o moim kodzie kamijami15. Także to na tyle, widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
Going away, get your bag, check the tag. Decision is made. Lock your door, need no more. It's already paid.
I co ja mam mówić? <laughs> Ty coś mów. <laughs>